z Wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana Jezus powiedział do swoich uczniów. Niech się mnie trwa, serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca Mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę Was do siebie, abyście i Wy byli tam, gdzie ja jestem. Znaczy drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do ojca inaczej, jak tylko poprzedzenie. Oto Słowo Państwu. Usiądź.